Maciek, co się chowasz? Co? Co się chowasz? Tyle much cię patrzy, ile much. Biedny Maciek. Cielak za burtą. On był tam, gdzie tam, tutaj. Ej, tutaj. Trzeba iść tu przez mostek i tu przez mostek do mamy. Aha. No ciekawe, co teraz zrobi. Aha. Ma iść w tamtą stronę po prostu, żeby ją fajnie wygonić stąd. I żeby, bo tu jest taśma i drut, a tam jest tylko drut, żeby tamtędy poszła. No ciekawe, czy się uda. <laughs> Chodź, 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 chodź. Jeszcze ten Bysio. Mamusia idzie pierwsza. Juhu! Jaki zadowolony. Zamykamy furteczkę. I prąd już jest na pastwiskach. Pogodę mamy iście jesienną. Dzień dobry, witajcie we wtorek. Napuszczam wodę, tak jak widzieliście wcześniej był cielak za burtą, czyli za drutami. <laughs> I chcieliśmy go przegonić i co? I przeskoczył przez te wszystkie druty. No ale niczego nie uszkodził na szczęście, bo czasami jest tak, że one po prostu w desperacji w te druty wjeżdżają i rozwalają wszystko. I są i słupki połamane, i druty pozrywane, i masakra, a ta taśma poplątana. I kurczę, martwi mnie bardzo ta pogoda, bo wczoraj zaczęłam wam mówić o tym, że właśnie wczoraj chciałam jechać na te zakupy, bo w środę mamy właśnie kosić kukurydzę u rodziców, łapać odsadki, ale odsadki musimy złapać jednak dzisiaj. Nie wiem, czy to widać, taka mrzawka pada. Jadę w piątek do tej Warszawy. I mnie nie będzie. I nie mogę tego odwołać. I jeśli tą kukurydzę będziemy kosić w piątek, to mnie nie będzie i jest mi bardzo przykro. I nie chciałabym tak, to już może lepiej, żeby w czwartek ją kosić, bo jutro ma być w miarę pogoda, w sensie nie ma padać, bo dzisiaj jest taka mrzawka. Nie wiem, zadzwonię zaraz do taty, ale tata mówił, że w środę na pewno, tyle że wujek, brat mojego taty, wczoraj rozmawiał z Robertem, bo właśnie do niego te odsadki zawozimy, a to oni najpierw mieli przyjechać do nas.
I wujek mówił, że to jest jeszcze niepotwierdzone właśnie ze względu na pogodę, więc ja jestem chyba nie na bieżąco, no ale wujek w sumie mieszka naprzeciwko nas, tak więc ma bliżej, żeby skontaktować się z tatą. Tak to jest właśnie w tym rolnictwie, nie da się niczego zaplanować. Dajcie znać, czy Wam się podoba taki krówkowy content, no bo ja miałam vlogi nagrywać tylko w żniwa, a wyszło tak, że nagrywam też teraz po żniwach. Nie wiem, czy Wam się to podoba, czy chcecie to oglądać. No i mamy dwie beczki pełne. Jedna jest do krów z hali, <laughs> które są teraz obok hali, a jedna jest do starych krów, tak to nazwamy. No. Wabimy na śród. Szkoda tylko, że wszystkie poszły tutaj zamiast do paśnika. Chodzi o to, żeby złapać 4 odsadki. Mamy już 16 i dalej nie mamy załadowanych tych odsadków. Walka trwa. No ja nie mam pytań, no nie mam pytań. <laughs> Mamy wszystkie 4 bysie. Dziewczyny idą za mną. Mamy wszystkie 4 bysie zamknięte właśnie w tych płotkach. No, teraz trzeba je tylko załadować, ale stwierdziliśmy, że damy im chwilę odpocząć, bo to też jest stres dla nich i w ogóle. No i w takim bądź razie chwili czasu wzięłam i przyszłam poprawić płotki. Właśnie płotki, słupki, bo coś tu się stanęło i dziewczyny chyba je przewróciły. Albo sarny. Jeszcze znalazłam trochę drutu, nie wiadomo skąd. Nie wiem. A tu są czerwone słupki. Tadam! Ale tak już widać, tam potem już jest wszystko w porządku. A to, co było zepsute, to już naprawiłam. A to są właśnie te słupki z CanAgri. Ogólnie prąd jest wyłączony, ale zawsze i tak jest jakoś tak dziwnie się go łapie, w sensie tego druta, wiadomo, jakoś chyba już tyle razy mnie kopnęło, że strach w oczach. Tak się prezentują. <laughs> To są białe i czerwone. Też widać go tutaj. A może nie widać na kamerze chyba. Nie wiem, widać, widać. Co wy chcecie ode mnie? Tyle trawy, całe pastwisko. No już wiadomo, trochę zjadły, ale no coś tu jeszcze jest, tak? Nie głodują. Do tego dostają też kukurydzę, którą też już zjadły. I jest koncert. Więc idę do chłopaków.
Zobaczyć, jak tam im <laughs> idzie. Dzwoniłam do taty, kukurydza oczywiście, ej no, ja tu nagrywam. Kukurydza oczywiście odwołana, bo wszystko pływa, cały czas pada już. Chyba 3 noce pod rząd była wielka burza, pełno deszczu. Teraz też cały dzień siąpi, albo pada, albo leje, nie wiem jak tam u rodziców. Jestem w sumie 50-60 km dalej, więc tu <laughs> zawsze jest inna pogoda. Dobra, lecę i nie wiem, zaupdate'uję wam, <laughs> co będzie potem.